A po co mi ta matma?
Zadanie drugie. Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się trzy n kwadrat plus siedem n minus pięć dzielone przez jedenaście minus pięć n plus pięć n kwadrat dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. Granica tego ciągu jest równa. No to granicę musimy policzyć w takim razie, czyli limes przy n dążącym do nieskończoności z trzy n kwadrat plus siedem n minus pięć podzielone przez jedenaście minus pięć n plus pięć n kwadrat. No dobra, żeby tego typu granicę policzyć, to oczywiście wyciągamy najwyższe potęgi n i w liczniku, i w mianowniku. Limes przy n dążącym do nieskończoności wyciągamy najwyższe potęgi n i w liczniku, i w mianowniku, czyli w liczniku możemy wyciągnąć n kwadrat, co nam zostanie trzy plus siedem przez n minus pięć przez n kwadrat. A na dole? Na dole również n kwadrat wyciągamy. W nawiasie nam zostaje jedenaście przez n kwadrat minus pięć przez n plus pięć. N kwadrat się nam skraca. No i teraz tak, ponieważ n dąży do nieskończoności, to siedem przez n dąży w takim razie do zera, bo siedem przez nieskończoność to zero w granicach. Minus pięć przez n kwadrat również dąży do zera, jedenaście przez n kwadrat również do zera, minus pięć przez n również do zera. Co nam z tego zostaje? Zostaje nam z tego tak naprawdę na górze trzy, a na dole nam zostaje pięć, czyli trzy piąte. Odpowiedź C. Trochę zamazałem. Odpowiedź C.